Ostatnio przygotowałem akwarium dla Danio erythromicron, jednak nie do końca mi się to udało. Ryby siedziały cały czas w ukryciu schowane. Podobno taki charakter ma ten gatunek, jednak widziałem zbiorniki, gdzie danio pływały cały czas na widoku. Kolejna sprawa to pogestemon z żelu in vitro, który dosłownie rozpuścił się. Zostało tylko kilka małych sadzonek, które dosyć dobrze się trzymają, jak na razie. Wielu akwarystów się z tym spotkało, dlatego lepiej kupować tę roślinę w tradycyjnej formie. Chciałem jakoś wykorzystać ten aranż i tak myślałem, myślałem, aż w końcu kupiłem zwykłego hodowlanego bojownika szczępiastego. Udało mi się dostać taki ładny okaz niebiesko-czerwony. Wystrój nie uległ jakimś znacznym zmianom. Zostało trochę tego pogestemonu. Rogatek bardzo ładnie i intensywnie rośnie. Na dnie glina, jakieś tam patyczki, liście olchy, trochę glonów. Wszystko po to, żeby było jak najbardziej naturalnie.